Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Stamper Channel. Dzisiaj kolejny odcinek, kolejny świetny gość. Dzisiaj jest nim Robert Małopolski. Cześć Robert.
Witaj.
Robert Małopolski prowadzi sklep motocyklowy. I tutaj kilka na pewno jak gdyby rzeczy muszę Ciebie zapytać. Co to za sklep i co to za motocykle?
<laughs> Sklep. To jest salon motocyklowy, który jest w tej chwili przy Zakopiańskiej.
Mhm.
Generalnie włoskie marki, począwszy od sztandarowej Ducati, poprzez grupę Piaggio, Vespa, MV Agusta, Moto Guzzi, Aprilia i ostatnio dołączyła do nas marka jeszcze Benelli, czyli mamy jak gdyby w tej chwili 7 marek, wszystkie włoskie, wszystkie piękne i cudowne.
Mhm. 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 No i właśnie tutaj zapytam trochę o historię, bo ponieważ jak długo już prowadzisz ten salon?
<laughs> Nie pytaj, ile prowadzę salon, bo wstyd się przyznać, ale to już 30 lat prawie.
No 30 lat, bo pytam,
Od 90 roku.
czy na przestrzeni tych lat widać tą tendencję, że coraz więcej, mówiąc wprost, naszych jak gdyby obywateli przesiada się na motocykle?
No zdecydowanie tak, natomiast tak w kwestii wyjaśnienia, 30 lat jestem w motocyklach, natomiast zaczynałem kiedyś od marek japońskich, które były najwcześniej w Polsce reprezentowane, więc to było Suzuki, później Honda, później Kawasaki i włoskie marki dopiero od 6 właściwie lat.
Aha, okej. Mhm.
Od 6 lat to była taka nisza, która nie była w ogóle w Polsce jak gdyby reprezentowana przez jakieś większe salony i postanowiliśmy zmienić zupełnie z miłości do Włoch i do wszystkiego, co piękne, postanowiliśmy wejść jak gdyby w włoskie marki i no to są marki w większości premium, Ducati, Vespa to są marki absolutnie z górnej półki, ale też no, z niesamowitą tradycją i tutaj się jak gdyby koncentrujemy na tym.
Czyli można się zakochać w Twoim towarze, jak to mówią, tak?
Można się zakochać i <laughs> wszyscy, którzy przychodzą do nas, raczej nie wychodzą z pustymi rękami, lub właściwie nie odjeżdżają już samochodami, tylko w większości na dwóch kołach.
No właśnie, no to super, ale właśnie zapytam, kto najczęściej, jak gdyby jakbyśmy taki profil takiego klienta Twojego, to wiem, że wszyscy na pewno mogliby przyjść i przesiąść się wtedy, by rzeczywiście korków było mniej, ale tak naprawdę nie wiem, czy nie jest jakaś taka specyficzna, nie wiem, specyficzna nisza klienta, albo gdybyśmy takiego klienta właśnie określili, kto najczęściej kupuje motocykle?
Kto najczęściej kupuje motocykle?
To nie jest łatwe pytanie.
Będzie jeszcze kilka trudnych dzisiaj.
Jest bardzo, bardzo dużo ludzi, którzy są związani jak gdyby z dwoma kółkami, z motocyklami, tradycja, bo tato jeździł, bo dziadek jeździł, prawda?
<laughs>
I to jest jakaś jak gdyby jedna grupa ludzi, która jak gdyby od lat jeździ na motocyklach i ludzie mają jak gdyby tradycje rodzinne w jeździe na motocyklach, ale powiedzmy od co najmniej, nie wiem, 10 lat to się bardzo zmieniło. Bardzo dużo ludzi przychodzi zupełnie nowych, bardzo dużo ludzi, którzy mają biznesy w Krakowie, mają hotele, mają restauracje, poruszają się generalnie po Krakowie. No więc nic innego do głowy nie przychodzi, tylko Vespa, <laughs> jeśli chodzi o skutery. Natomiast jeśli chodzi o motocykle, to ta grupa migruje, to znaczy są ludzie, którzy jeździli wcześniej na japońskich motocyklach, potem przesiedli się gdzieś częściowo powiedzmy na motocykle BMW. Ja mówię o tych motocyklach premium, prawda, czyli powiedzmy taki troszeczkę z górnej półki. Natomiast no w tej chwili jest generalnie tendencja do poszukiwania wszystkiego, co jest piękne i ładne. No i tutaj się wpisujemy <laughs> jak gdyby w klimat, bo motocykle włoskie są piękne, mają tradycje stuletnie.
Tą potrzebę.
Zwłaszcza Ducati poczyniło niesamowite kroki, jeśli chodzi o jakość, o technikę. Ducati jest w grupie Audi w tej chwili, więc tam, mówiąc krótko, Audi pompuje trochę pieniędzy w technikę i stąd ta zainteresowanie marką przede wszystkim.
Czy u Ciebie to była, nie wiem, miłość od najmłodszych lat do motocykli i stąd taki pomysł na biznes, czy to, mówiąc wprost, jakaś inna historia życiowa za tym stoi, że od 30 lat prowadzisz salon z motocyklami?
Wiesz co, no, to nie jest bardzo skomplikowane. Zawsze mnie do dwóch kółek ciągnęło, zawsze mnie do motoryzacji ciągnęło, więc
Ale dzisiaj przyjechał samochodem, to tak. <laughs> Tak.
przyjechałem samochodem ze względu na temperaturę, <laughs> tylko i wyłącznie. Natomiast fakt jest faktem, że gdzieś tam od młodych lat moja kariera gdzieś tam się zaczynała jeszcze w czasie podstawówki, czyli komary, jawki, Simpsony, później jakieś WS-ki i tak dalej, motocykle, ale też równolegle z tym szły samochody jak gdyby. Natomiast gdzieś tam później udało mi się wyjechać do Stanów Zjednoczonych, tak zwane Saksy, i tam kupiłem Hondę i już tak zostało, także troszeczkę wziąłem, sprowadziłem ją później do Polski. No i później spotkałem ludzi, Przemka i Roberta Rożka, którzy wspólnie jak gdyby rozwijaliśmy firmę Rider. Czyli to był też właściwie rok 90, jak właściwie, czy nawet 89, 90, jak zaczęliśmy współpracować. Więc to jak gdyby zawsze te dwa kółka mi towarzyszyły i później właściwie nieprzerwanie.
Ale czy była taka Honda z tymi, Goldwing?
Nie, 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 to było CB700, to była taki naked bike, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, czyli najbardziej klasyczne wtedy motocykle, które były.
Czy to nie była, tak. Czy w branżę motoryzacyjną, w branżę motocyklową COVID mocno uderzył, no bo mieliśmy już tak naprawdę cały sezon, całe lato w tamtym roku. Jak to wyglądało wszystko?
Powiem tak, no wszyscy byliśmy zaskoczeni COVID-em i całą tą sytuacją, pierwszy lockdown, pandemia, czyli powiedzmy luty, marzec, kwiecień, no właściwie dla nas to są miesiące, w których najwięcej sprzedawało się, ponieważ powiedzmy z reguły te miesiące właśnie począwszy od lutego są miesiącami, gdzie ludzie zaczynają, mówiąc krótko, szukać, wybierać i decydować się na tego rodzaju zakupy.
Tak, do sezonu.
Natomiast no, zeszły rok nam to troszeczkę pokrzyżował. Później mieliśmy takie bardzo delikatne odbicie właśnie maj, czerwiec. Generalnie nie narzekamy, to znaczy ja generalnie nie narzekam. No, przyzwyczaiłem się przez te kilkanaście lat, kilkadziesiąt właściwie lat do tego, że różnie bywało. Ten wolumen sprzedaży, ilość sprzedawanych motocykli czy skuterów jest już na tyle duża, że jakość można z tego wszystkiego przeżyć. Nie jest łatwo w tej chwili, bo wszyscy chcą kupować w salonach, wszyscy chcą być przepięknie obsługiwani, wszyscy chcą kupować w pięknych miejscach, bo branża samochodowa nas trochę do tego przyzwyczaiła. Ale to wszystko niestety trzeba utrzymać.
Tak.
Kiedyś wystarczyło mi 3 pracowników w firmie, dzisiaj mam 14 i wszyscy chcą jeść, <laughs> prawda?
No tak, dokładnie.
Więc to nie jest łatwe w dzisiejszych czasach, żeby właśnie jak gdyby złapać ten balans pomiędzy jakością obsługi, pomiędzy prezentacją tego wszystkiego i pokazaniem, wyjściem do klienta, do potencjalnego klienta, który chce kupić, ale no staramy się to wszystko jakoś załatwiać. Nie jest to łatwe i na pewno nie jest to lukratywny biznes, ale staramy się działać. No cóż, no pasja jest pasją i trzeba ją kontynuować.
No to właśnie jestem ciekaw, ponieważ jak gdyby lata prowadzisz już biznes, więc na pewno też patrzysz na swoją branżę, ale też odwiedzają Cię klienci, którzy też zapalają się do tej akcji. Często są to przedsiębiorcy, więc jakiś przegląd przez biznes masz. To jestem ciekaw właśnie Twoich rad, no bo tutaj szukamy jak gdyby, nawet nasz kanał tak się nazywa, że szukamy lekarstwa na kryzys gospodarczy, tak?
Tak.
Jest to oczywiście jak gdyby hasło gdzieś tam reklamujące, no ale tak naprawdę każdy w duszy gdzieś tam tego szuka, no, że przeżyliśmy już nie jeden kryzys, mówiąc wprost, na pewno, no takiego jak ten jeszcze nie było, tak? Więc być może właśnie te rady, które teraz sobie będziemy nawzajem dawać, czyli co powinni przedsiębiorcy robić, żeby akurat ta pandemia nas no, po prostu nie pokonała, żebyśmy mogli znowu wyjść i prowadzić biznes. Więc jestem ciekaw właśnie Twoich rad. Co Ty byś radził przedsiębiorcom, niekoniecznie prowadzącym salony, ale w ogóle jakie działanie podjąć, żeby te skutki kryzysu były jak najmniejsze?
Wiesz, to nie ma tutaj jakiejś jednej rady dla wszystkich. No, to jest bardziej kwestia pomysłu i charakteru. No, zawsze byłem charakterny, więc zawsze ten biznes prowadziłem w taki sposób, który pozwalał mi różnego rodzaju zawirowania przeżyć.
Mhm.
Nigdy nie było łatwo. No, żyjemy w takim, a nie w innym kraju, bardziej nieprzewidywalnym niż przewidywalnym, bardziej skomplikowanym ze względu na sytuację covidową i sytuację polityczną i na każdą inną, prawda? Natomiast no, mówiąc krótko, no, nie wolno się poddawać. Ja wiem, że to łatwo jest powiedzieć komuś, kto już ten biznes ma zorganizowany i trwający x lat. No, najgorzej mają chyba ci, co wystartowali, nie wiem, rok temu, 2 lata temu, którzy weszli w biznes i nie do końca go rozwinęli, a już musieli, że tak powiem, znajdywać pomysły na to, co zrobić, prawda? No jest mnóstwo ludzi młodych, restauratorów, ludzi, którzy otwierali bary, ludzi, którzy działają w różnych historiach i tutaj, no cóż, no, trzeba znajdować pomysły, jakie dla konkretnej branży, no, tylko i wyłącznie hart ducha, pomysłowość nam w tej chwili pozwala przetrwać, ale to zawsze tak było. Obojętnie, czy to było teraz, czy 100 lat wcześniej. Zawirowania trzeba przeżywać niestety i trzeba sobie z nimi w jakikolwiek sposób radzić.
Jasne. Czyli najważniejsze...
Nie ma lekarstwa, no, nie ma co modlić się w kółko i prosić o to, żeby spadło z nieba, niestety samo nigdy nie chce spaść i dlatego trzeba wymyślić, jak tam się dostać do tego źródła, żeby było lepiej.
Jasne. Ale to jest... Tak, dokładnie, ale to jest bardzo ważne, co powiedzieć właśnie, czyli po prostu prosty przekaz, puentując to, nie poddawać się. Nie poddawać się to jest bardzo ważne, a na pewno to rozwiązanie znajdziemy wspólnie. Na naszym kanale też jak gdyby macie też przekaz od konkretnych branż, ale w każdym właśnie przejawia się to co tutaj też powiedział Robert, że nie poddawać się, szukać sposobów, to jest to, co pozwoli nam to przetrwać. Robert, dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę, było niezwykle miło i mówiąc wprost, pewnie jeszcze mam te pytania, które nie zadałem w głowie, ale w związku z tym, że nasz czas jest dziś ograniczony, więc nie będę jak gdyby więcej zadawał pytań, ale nasi widzowie w ogóle nie powstrzymujcie się, zadawajcie pytania, które chcielibyście usłyszeć odpowiedzi do Roberta w komentarzach pod tym filmem. Jak tylko Robert znajdzie czas, to Wam na nie odpowie. A jeśli ktoś z Państwa, nie wiem, w jakiś sposób zakochał się albo pomyślał, że w tym momencie to jest właśnie dla niego droga pod kątem, żeby przesiąść się z 4 na 2 kółka, no to chyba Robert jest odpowiednią osobą, którą powinniście te pytania po prostu zadać. Co kupić, gdzie kupić, czy ono musi mieć ten logo Lamborghini, czy nie musi mieć logo Lamborghini, <laughs> więc o to pytajcie, bo na pewno tą odpowiedź uzyskacie. Ale to jeszcze nie koniec naszego odcinka, dlatego że mam do Ciebie jeszcze kilka takich stałych punktów. Jeden ze stałych punktów to jest to, że jest pytanie, które jest tak naprawdę pytaniem od reżysera, aczkolwiek nie wiem, kto reżyseruje ten projekt, ale on jest winny. Zasada taka, że Ty losujesz, ja czytam, zobaczymy, co jeszcze się dowiemy o Tobie.
Zobaczmy.
Jest jedno, pokaż. Dobra, jest dwustronne. Okej. No <laughs> wiesz co, no powiem tak, że moi widzowie już mają tego dość, jak ja to mówię, bo nie wiem czemu tak jest, ale w naszym studiu panuje taka energia, że zawsze pytanie jest jak gdyby idealnie dobrane do autora. I to tylko autor wie, że to nie jest ukartowane, tylko sam losował teraz, tak? Ale różne tu podały pytania i to ono jest w kontekście tego, o czym rozmawialiśmy, tak?
Aha.
Rozmawiamy o czymś i ja już nawet wiem, co odpowiesz na to pytanie na pewno, ale i tak je zadam. Co jest potrzebne, żeby żyć pełnią życia? <laughs> Czy dwa koła, czy cztery koła? <laughs> Ale takie jest rzeczywiście pytanie.
Żeby żyć pełnią życia, potrzebne jest <laughs> na pewno mnóstwo fantazji i harta ducha i dużo energii. Na to musimy sobie częściowo troszkę zapracować, ale bardziej mentalnie, po to, żeby umieć się znaleźć w trudnych sytuacjach. Czy są do tego potrzebne pieniążki? Na pewno trochę, ale ja też kiedyś zaczynałem i też bez pieniążków i też było bardzo fajnie.
Tak.
Także pełnią życia można żyć właściwie w każdych warunkach. Nie chcę, żeby to trywialnie zabrzmiało, ale mamy tyle teraz możliwości, że to tylko od nas samych zależy, gdzie się tutaj z tą pełnią życia umiejscowimy. Tu bardziej trzeba gdzieś to w środku poczuć, <laughs> tak naprawdę.
Dokładnie, trzeba zadać sobie to pytanie.
<laughs> Fundamentalne pytanie, jak chcę żyć?
A jeśli byśmy, tak, dokładnie. A jeśli byśmy chcieli to przeczytać zapytanie, to jak Państwo się cofniecie kilka minut w tym odcinku, to sami się dowiecie, że od 200 zł już można mieć skuter <laughs> miesięcznie, więc niewiele trzeba, żeby pożyć taką pełnią życia.
Dokładnie.
Jeszcze mam jedną prośbę do Ciebie tak naprawdę, ponieważ chcielibyśmy, żeby nasz projekt miał ciągłość, więc gdybyś mógł kogoś zarekomendować do kolejnego odcinka, to bardzo bym Cię prosił teraz.
Mhm. Podawałem już mojego dobrego znajomego, przyjaciela Andrzeja Barana. Sympatyczny gość, strasznie go lubię i wydaje mi się, że on tutaj też mnóstwo, mnóstwo energii wniesie do waszych programów.
Super. No to dobrze. W takim razie, Andrzeju, bardzo serdecznie zapraszamy do nas. Już jak Robert się uśmiecha, to znaczy, że to będzie bardzo ciekawy odcinek i na pewno chcemy poznać Twoją historię, no i Twoje wskazówki dla biznesu. Tak na koniec, żeby pożegnać się, może zaczęliśmy jak gdyby tym, że chcemy trochę pozmieniać w Polsce, żeby więcej osób może siedziało właśnie na skuterze, te korki były mniejsze. To takimi życzeniami również chciałem się z Tobą jak gdyby pożegnać z widzami. Nie życzeniami moim do Ciebie, tylko tak naprawdę Twoimi do siebie. Czyli czego byś sobie życzył dla siebie, dla biznesu na dzisiaj i na przyszłość.
Czego bym sobie życzył? Przewidywalności, spokoju, W sensie biznesu motocyklowego oczywiście pogody, aczkolwiek ona jest znakomita przez ostatnie kilka lat, już mamy bardzo długie lata, już nie chce mi się słuchać klientów, którzy mówią, że u nas się nie da jeździć, bo 3 miesiące tylko można. No, można jeździć 8 miesięcy na motocyklu czy skuterze, także to się na pewno zmienia. Tego wszystkim życzę dużo słońca, <laughs> dużo radości, pomysłów i generalnie może więcej spokoju, ale ja myślę, że już powoli kształtuje się u nas sytuacja, w której miejmy nadzieję, że ten biznes i ten spokój będzie zapewniony i przewidywalność i coś, co nam pozwoli normalnie funkcjonować, a nie tylko i wyłącznie koncentrować się na tym, co będzie jutro i czy jutro przeżyjemy.
Jasne. To oczywiście ja dotyczę się przyłączam, ja jako Bartek, my jako Stamper. Tobie tego życzymy, życzymy tego również naszym widzom.
<laughs> Super.
No i co? No i tym właśnie akcentem kończymy ten dzisiejszy odcinek. Zapraszam Państwa na kolejny odcinek, w którym przedstawię zapewne równie ciekawą historię. Ale żeby to było jeszcze taki na smaczek, bo tylko niektórzy może się zastanawiają, już szukają w internecie, jakie tam prawo jazdy trzeba mieć na te pojazdy, które <laughs> dzisiaj mówiliśmy, to tak zapytam jeszcze Ciebie, jakie prawo jazdy trzeba mieć na skuter albo na motor?
Na skuter 125 cm na szczęście nie trzeba mieć żadnych prawo jazdy, można nim się poruszać
Mhm.
właściwie bez ograniczeń, mając tylko i wyłącznie kategorię B. Więc tutaj bardziej kreatywność i pomysłowość na spędzanie czasu, to co powiedzieliśmy.
Nie potrzeba prawa jazdy.
Nie kierownica, nie zamknięty, przemieszczający się, podjeżdżający wszędzie z uśmiechem, więc to tylko w tym kierunku co musi iść wszystko. Po to, żeby to życie było troszeczkę <laughs> bardziej <laughs> radosne.
Jasne. Super. Teraz to już naprawdę koniec. Resztę pytań zadajcie Robertowi w komentarzach. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Szanowni Państwo, jeśli ktoś z Państwa prowadzi restaurację, kawiarnię, salon kosmetyczny, salon fryzjerski lub jakikolwiek inny punkt usługowy, to pamiętajcie, że Stamper to również aplikacja z programem lojalnościowym, dzięki któremu w nowoczesny sposób możecie zrealizować i pozyskać nowych klientów. Więcej informacji dowiecie się na www.getstamper.com.